Forget your care, forget what makes you sorrow. Take the time just to listen to your voice. Why not the song, music to have your trouble? Yeah, yeah. You got to use your mind to get into place. Use it with your flesh. If music makes your frozen blood boil, let it soak your veins. Got to use your mind to get into place. Use it with your flesh. Live the joy.
Więc Arena Biznesu dała mi poznać wielu ciekawych, interesujących ludzi, poznać wielu klientów.
No, dzisiejsze spotkanie Areny Biznesu na polu golfowym dało mnóstwo ciekawych informacji, przede wszystkim o osobach, które wzięły udział w tym spotkaniu, a przede wszystkim to, że udało nam się przynajmniej nauczyć, bądź starać nauczyć się zagrać w golfa, czy nauczyć pierwszych podstawowych uderzeń w tej dyscyplinie sportu.
To jest moje pierwsze spotkanie w arenie biznesu i myślę, że mogłabym porównać je do takiego kijka. Jest pełen gracji, ale jednocześnie silny.
Witam serdecznie. Ja biorę udział w arenie biznesu po raz kolejny. Jestem bardzo zadowolona. Jest niesamowita atmosfera na tych spotkaniach. Ludzie się wymieniają doświadczeniami.
Drodzy Państwo, nazywam się Jakub Pietrzyk i z Areną Biznesu, z Areną Rabatów jestem związany już 2,5 roku. Dorota jako osoba, która łączy wszystko to, co najlepsze w tym projekcie, stara się nam pokazywać, jak łączyć ludzi ze sobą.
No, jestem z Areną Biznesu już jakiś czas. Arena Biznesu daje szanse, daje możliwości, a od każdego zależy, jak je wykorzysta.
Hey man, how do you start? How do you start to fusion your body and your soul? <laughs>
Bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo w Arenie Biznesu. Niezwykle się cieszę, że po raz kolejny mogliśmy zorganizować dla Was rewelacyjną imprezę. Tym razem, tak jak widzicie, spotykamy się na polu golfowym, uczymy się grać w golfa. Natomiast kolejne imprezy będziemy organizować grając w ruletkę, tańcząc salsę, tańcząc tańce brzucha. Zapraszamy na nasze kolejne imprezy i bardzo Wam serdecznie dziękuję, że jesteście z nami.